Oj, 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 dawaj go! Dawaj go! Odejdź! I musimy zamknąć bazę szybko, bo nam się zaraz otworzy. Dobra, zamykamy bazę, lecimy. I takim początkiem, ale co jest dzisiaj naszym celem? Co jest dzisiaj naszym celem w dzisiejszym odcinku? Oczywiście zdobycie jeszcze dwóch Brainrot Godów, żeby wsadzić je do Fuse maszyny i wyciągnąć z nich secreta. Dlatego oglądajcie do końca, bo dzisiaj nam się to musi udać. Ale na teraz mamy jeszcze trzydzieści sekund. Dlatego ja sobie wezmę jednego mityka, zaprowadzimy go do Fuse maszyny, zobaczymy, co będziemy mogli z niego dostać. Aha, no to fajnie, koleś, zrobiłeś teraz. I teraz tak, mamy siedem procent na Tucano Banano, więc róbmy to. Za trzydzieści minut będziemy mogli sprawdzić, czy mamy kolejnego Brainrot Goda. A na razie tego ziomka sobie sprzedamy, żeby mieć więcej miejsca na inne Brainroty, które może wyjdą stamtąd. Za chwilę w ogóle dobiją się lajki, więc możliwe, że jeszcze zgarniemy kolejnego Brainrot Goda. Słuchajcie, tam jest Bombolini Guzini, bierzemy ją, bierzemy ją, oczywiście, że bierzemy Bombolini Guzini. Dobra, i Bombini Guzini jest w tym momencie nasza. Sobie tutaj siedzi. Mamy kolejnego mityka w naszej kolekcji. Odejdź, koleś. I w ogóle nie zauważyłem tego wcześniej, ale już mamy bilion nabity, więc będziemy mieli dużo pieniędzy, żeby walczyć o Brainrot Goda, który zaraz powinien się tutaj respić, jak ludzie pozostawiają lajki. Ej, diamentowa wersja Pandaccini Bananini robi jeden przecinek osiem tysiąca na sekundę? To jest dobry biznes. I pamiętajcie koniecznie o tym, że na dziesięć tysięcy subów robimy losowanie wszystkich moich brainrotów, łącznie tych na moim głównym koncie, gdzie brainroty robią po sześć milionów na sekundę. Także koniecznie subskrybujcie, komentujcie i dawajcie lajki, żebyście mogli wygrać takiego brainrota. Ej, słuchaj ziomek, ty wychodzisz nam z bazy, czy cię mam tutaj trzymać jak zwierzątko? O co ci chodzi? Uuu, złota Bombini Guzini! Bierzemy ją, oczywiście, że tak sześć przecinek dwa tysiąca na sekundę? To jest coś, słuchajcie. Tylko nie ukradnijcie mi jej. Ej, nie możecie tego zrobić. I sobie ją wymienimy zaraz za jakiegoś innego brainrocika może, bo już nie będę miał miejsca za chwilę na Brainrot Goda, więc tutaj na razie sprzedajemy Bombini Guzini normalną. Przecież mogłem sprzedać Pandaccini Bananini. Dobra, jego też sprzedaję na razie, żebyśmy mieli dużo miejsca. Idźcie stąd. Uuu, słuchajcie, ale fajny brainrocik. Tutaj na nasze konto on idzie. Na pewno na nasze konto on idzie, więc ty tutaj, ziomek, możesz odejść od nas. Nice, mamy go, mamy go. I tego mogę sprzedać, żeby mieć miejsce na Brainrot Goda, który stąd powinien za chwilę wyjść. Uuu, Cocofanto Elefanto, mamy go! Słuchajcie, mamy go, na pewno go będziemy mieli. Tutaj nawet nikt nie idzie po niego. Więc mamy kolejnego Brainrot Goda. Jeżeli z Fuse maszyny będziemy mieli jeszcze jednego, to wsadzamy już wszystkie Brainrot Gody do Fuse maszyny i wyciągamy z niej sekreta potem, słuchajcie. Słuchajcie, tutaj ziomek ma Udindinduna, chyba musimy go mu podwędzić, bo słuchajcie, z Fuse maszyny dostaliśmy mityka, niestety nie nagrało mi się to i mi go podwędzili jeszcze w dodatku, więc trochę słaba sytuacja, ale tamten ziomek ma Udindinduna, więc możliwe, że będziemy w stanie mu go zabrać. Uuu, ziomek ma otwarte, weźmy mu takiego Assassino Cappuccino.
I lecimy z nim, lecimy z nim. <laughs> Ziomek wyszedł, czyli mamy go za darmo tak naprawdę. What the hell? Mamy go, słuchajcie. Zróbmy sobie małe przemeblowanie, dajmy sobie wszystkie Brainrot Gady tutaj. I teraz nasza baza wygląda tak, w taki sposób. Mamy tutaj Brainrot Gady, tutaj mityki i za dwadzieścia pięć sekund będzie kolejny mityk wychodził z maszyny, więc może uda nam się go wziąć. Zobaczymy, zobaczymy. O Jezu, baza nam się otworzyła, zamykamy ją i dobra. Bierzemy go, bierzemy go, słuchajcie, bierzemy go, bierzemy go. Bierzemy go, nie dajmy nikomu go przechwycić. Dobrze, dobrze, jest nasz, jest nasz. Mamy kolejnego mityka. Słuchajcie, mam pomysł. Skoro mamy cztery mityki, to po prostu zanieśmy je do fuse maszyny. Może akurat zdobędziemy z nich Brainrot Goda, którego będziemy sobie potem mogli do, na do naszej kolekcji tutaj dopasować i wpierniczyć wszystkie Brainrot Gady do fuse maszyny. Także zróbmy to i zobaczmy, co z tego wyjdzie zaraz. I słuchajcie, osiem procent na Tucano Banano, dwa przecinek dziewięć miliona, robimy tą fuzję i zobaczymy, co z tego zaraz wyjdzie. Uuu, słuchajcie, Rainbow Frigo Camelo robi czternaście koła. Dobra, ja sprzedaję teraz w tym momencie Orangutini Ananasini, sprzedajemy go szybko i bierzemy sobie Rainbow Frigo Camelo. Uuu, i mamy czternaście tysięcy na sekundę, to jest już mocne. Słuchajcie, zrobił nam się fuse czterech mityków, więc teraz idziemy go sobie odebrać. Zobaczmy, co tutaj dostaliśmy. Aha, no to fajnie, no to fajnie, że, że nie dostaliśmy Brainrot Goda. Dostaliśmy Top Toby Toby, który robi osiem i pół tysiąca na sekundę, ale mamy jeszcze mitycznego Lucky Blocka, więc otwórzmy go sobie. I mamy z niego Spiorno Golubiro, trzy i pół tysiąca, okej, fajnie. Więc poczekamy na jeszcze jednego mityka i za chwilę dajemy kolejne mityki do fuse maszyny, chyba że w tym czasie pojawi nam się tutaj Brainrot God. Dobra, słuchajcie, niesiemy ostatniego Brainrota, wyłączyło mnie w ogóle z serwera, nie wiem czemu, ale dajmy go tutaj i sfuzujmy sobie, mamy aż dziewięć procent na Tucano Banano, więc może tym razem się uda. I w ogóle tu jest Bombini Guzini, weźmy ją sobie, czemu nie? Słuchajcie, słuchajcie, jest, mamy go, mamy go, mamy tralalelo, tralala. Idzie w tym momencie do naszej bazy, jest, w końcu, w końcu tralalelo, tralala jest nasz. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, fuse mityków jest ready, więc zaraz go wyciągamy. Wyciągamy tego fuse'a i zaraz wsadzamy do maszyny wszystkie moje brainroty. Zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście nie dostaliśmy Brainrot Gods teraz z tego fuse'a. Mamy tutaj Avocadorilla, która robi siedem tysięcy na sekundę, no niech ona sobie tu przyjdzie. A my w takim wypadku wszystkie moje brainroty idziemy wsadzić do fuse maszyny. Najpierw wsadźmy może tego ziomka. I słuchajcie, ze wszystkiego mamy siedem procent szansy na secreta. Wszystko kosztuje dwadzieścia sześć milionów i musimy czekać półtorej godziny. No ale co, wsadzamy tutaj tego ziomka, Los Orcalitos, Cocofanto Elefanto i Tralalelo Tralala. Także polećmy z tym. Tutaj nam się już robi fuzik, półtorej godziny, poczekamy i zobaczymy, czy, da, czy uda nam się wyciągnąć secreta. I słuchajcie, nie nagrało mi się to, ale nie udało mi się wyciągnąć secreta, ale nie zapomnijcie o tym, żeby subskrybować, bo kolejny odcinek będzie giga mocny.